Kobieta. Jak to inaczej powiedzieć? Słowo kobieta pojawiło się w języku polskim koło XVI wieku, pod koniec XVI wieku i wtedy było określeniem negatywnym. Wcześniej mówiono niewiasta, czyli ta, która nie wie, albo białogłowa. Dziewczyna to młoda kobieta albo romantyczna partnerka. Nie wszystkie kobiety lubią być nazywane dziewczynami. Dziewczynka to dziecko, bardzo młoda kobieta. Pani to kobieta, którą szanujemy, zwykle starsza od nas, albo w bardzo formalnej sytuacji. Na przykład spotkałam w windzie sympatyczną panią, która dała mi pączka. Podobne słowo to paniusia. To jest ktoś młody, niedoświadczony, ktoś, kto zadziera nosa. Oprócz tego mamy też słowo baba. Baba jest raczej negatywna. Mówimy, co za głupia baba weszła na przejście na czerwonym świetle. Jeszcze mocniejsze jest też babsko, babsztyl. Ale babka jest pozytywna. Moja teściowa to fajna babka. Bardzo elegancka kobieta to dama. Od słowa dama mamy przymiotnik damski. Toaleta damska, damskie obuwie. I wrócę jeszcze do słowa kobieta. Od kobiety mamy kobiecinę. Kobiecina to biedna kobieta w trudnej sytuacji. I ta kobiecina sprzedawała kwiaty na chodniku. Albo kobietka. Kobietka to zwykle dziewczynka, która jest ubrana jak dorosła kobieta. Może też ma makijaż, taka kobietka. A co Tobie kojarzy się z kobietami? Napisz w komentarzu i zapisz to wideo, żeby nie zapomnieć.